Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Katlima Games i witam Was w kolejnym odcinku serii Uciekinierka Runaway Teen Challenge. Tak, witam się z Wami tutaj w The Sims 4. Oczywiście musimy dokończyć tą serię, gdyż to jest chyba już 17 odcinek, zbliżamy się powoli do końca, ale jeszcze troszeczkę planów tutaj mam, które chciałabym właśnie w tej rozgrywce zrealizować. Więc jak widzicie dzisiaj po tytule, przeprowadzka, wreszcie ta po prostu po tych 16 odcinkach dziewczyny przeprowadzają się. Za chwilę Wam wszystko powiem, jaki jest plan na przyszłość, ale na początku łapeczka w górę, subskrypcja. No i co? Możecie dać mi pomysł, albo jakieś może macie oczekiwania na przyszłe odcinki z The Sims 4, bo planuję może jakąś serię zacząć, tylko jeszcze właśnie do końca nie mam pomysłu, możecie mi w tym jakoś pomóc, więc zapraszam do komentarzy. A teraz przychodzę i Wam tak pokrótce opowiem, gdzie się przeprowadzamy. No więc przechodzimy. Dobra, teraz sobie niech Stefani pobiega. Lili oczywiście jest w pracy, sobie pracuje. Chciałam Wam tutaj pokazać, skąd znajdziemy pieniążki, bo jak widzicie, mamy aż 13 tysięcy, przed chwilą też sprzedałam obraz. Tutaj mamy obrazy, no prawie, prawie po 1000. Większość tu jeszcze mamy 3, więc trochę tutaj nam się tysiaczków uzbiera. A gdzie się przeprowadzamy? Dokładnie przeprowadzamy się do mieszkania. Za chwilę Wam pokażę gdzie. Pomyślałam sobie, żebyśmy przeprowadzili się tutaj do dzielnicy sztuki, gdyż jak wiecie, tutaj obie dziewczyny malują, ale najbardziej maluje Stefani, więc tak sobie pomyślałam, że tutaj byśmy się mogli przeprowadzić. Więcej tak planów Wam nie chcę zbytnio zdradzać. Jest jeszcze takie jedno wydarzenie, które będzie tutaj się działo w przyszłości. Mogę Wam tylko zdradzić, że Lili ten pomysł z przeprowadzką do mieszkania nie podoba jej się, gdyż jak wiecie, ona jest, po prostu ma taką pasję ogrodnictwo. No ma na 4. poziomie, ale ona, wiecie, zawsze tutaj sobie jakieś roślinki uprawiała i jej się to tak niezbyt podoba ten pomysł, ale już chce też coś zmienić w swoim życiu, więc idzie po prostu tam, żeby może coś odnajdzie w sobie. No, zobaczymy. Ale jak wiecie, ona też pracuje jako aktorka, więc może tam się, wiecie, w mieście bardziej spełni. Więc dobrze, teraz chwileczkę poczekamy, aż dziewczyny wrócą. Zbierzemy tutaj wszystkie takie rzeczy, na przykład, wiecie, te obrazy sprzedam od razu. Mebli chyba nie muszę zabierać. Nie wiem, może też je spakuję. Lili wróciła, przyniosła 450 simoleonów. Chodź tutaj od razu może zbierz cały plon. Odchwaszczać my chyba tego nie będziemy, no bo chyba to już nam nie będzie potrzebne, ale to odchwaśćmy już, żeby, wiecie, też jej troszeczkę tutaj podrosło ogrodnictwo.
Zjemy sobie coś, obejrzymy telewizję, a co my tu mamy? Talerz pełen protein, sałatka ogrodowa i ciasto ryżowe. Okej, to zjedzmy może ciasto ryżowe. Przy okazji sobie pooglądamy jakiś kanał komediowy. Tutaj żabka oczywiście. No dobra, a my będziemy się pakować. Ona tutaj już kończy obraz, więc niech go skończy tak do końca. Co my tutaj mamy? Wspaniałe. Dobra, sprzedajmy. To jest akurat ładny, ale wszystko sprzedajemy. Wszystko, wszystko. To jest też... Jak to nie może? Tak. Arcydzieło. Dawaj, dawaj, sprzedajemy obraziki. To jest jakieś... To możemy sprzedać. To też jest ładne. Więc na razie sobie schowamy do wyposażenia, żeby nie było. I to chyba będzie tutaj, tak? Tu sobie też mamy żabkę. Okej, jest w wyposażeniu, dobra. I aha, tu jeszcze musimy zdjęcia wszystkie schować. Ja włożyłam tutaj zdjęcia, jest ich 19 aż, sporo. I teraz co? Chodźmy sobie do wyposażenia, oczywiście. I sobie włóżmy te rzeczy, o Jezu, które będziemy chcieli wziąć. Dobra, tak mniej więcej większość rzeczy zabrałam. Schodźmy, o nie, pustki, pustki. O kurde, jest 20. Chyba źle to zrobiłam, wiecie? Wolałam, żeby one tutaj, o Jezu, żeby one przeprowadziły się bardziej w ciągu dnia. Przeczekamy tą noc. Meble nam już zabrali gdzieś. Więc widzimy się rano. Okej, jest 9, a mi tutaj teraz przyszło, że my nie spojrzeliśmy na żadne zlecenie, wiecie? Teraz chodźmy sobie, zjedzmy. Czekaj, czy ktoś z nich jest wegetarianką? Chyba nie, nie? Nie, okej. Dobra, wstawaj. Ty też wstawaj. Nie ma na co czekać.
Bifala Narble.
Jak ciemno jest. Pochmurno. Dobra, mamy. Wybierz przesłuchanie. Oczywiście my chcemy dużo pieniążków. Może to? The Urbs. Okej. Zobaczymy to. Zbierzmy teraz cały plon, bo są tutaj, wiecie, jakieś roślinki nowe. Chodźmy sobie skorzystać i sobie też coś zjemy. Się w ogóle z tego stroju jeszcze nie przybrała. No dobra. To może się wreszcie przeprowadźmy.
Jak ja tego dawno nie robiłam. Oddzielamy się od rodzinki oczywiście nie, bo one tutaj razem się przeprowadzają. Okej. Dobra. Lecimy, lecimy. Przeprowadzka. O Jezu, mam aż 27 tysięcy. Dobra, zobaczmy sobie San Myshuno. I właśnie tutaj sobie chciałam... A czemu tu nie mogę? A, bo tutaj oni sobie... Okej. I co ja... O nie! Jestem z powrotem. <laughs> O nie. Nie Winderburg. Nie, nie, nie. Chcemy do San Myshuno. I tu mamy tylko... Ale jak to zero? A, bo dobra, mogę ich wyrzucić z mieszkania. Spoko. A to tu mi na nic nie stać, tak? Bo tu jest wyposażenie. Nie no, mogę. Ale to do nich? What? Okej, bo tu mamy takie mieszkanko. No, nas akurat na wszystko stać, bo możemy też oczywiście bez wyposażenia. No i co teraz sobie popatrzymy tak szybko na mieszkanka. Tu ma tylko jeden pokój, no to tak średnio. Ten mi się akurat nie podoba, bo jak widzicie jest taki podłużny. Ja już tu kiedyś mieszkałam i to takie średnie spore. Ale też wiecie, też jest całkiem drogie, no bo wiecie, tygodniowy czynsz aż 1200. No to wiecie. I tu mamy, ten w sumie jest spoczko, bo tu mamy jeden pokój i drugi, salonik, kuchnię. Ten mi się podoba i tu bym chyba zamieszkała. Sobie zobaczmy jeszcze tu. Ten jest spory. Mamy jeden pokój, drugi, chociaż ten też nie jest zły, powiem wam szczerze. Ten jest chyba za duży jednak. Chciałabym tu. I jak ja mam tu zamieszkać? Czy ja mam ich wyrzucić z domu? Okej. Eksmitowane rodziny można znaleźć w sekcji zarządzania rodzinami. Eksmituj ich. Proszę. Okej. Jezu. Zatrzymaj meble. Okej, my sobie zatrzymamy. Albo sobie... Aha, i patrzcie, nas stać na to. Czy my chcemy wyposażone? Chyba nie chcemy wyposażonego.
Zatrzymamy, sprzedamy. Sprzedamy oczywiście wszystkie meble. No i lecimy chyba, co to jest? Wyzwania parceli upiorne. O nie. Cichy, może to kwestia izolacji akustycznej, a może sąsiedzi są wyjątkowo kulturalni. W każdym razie nie musi się tu obawiać hałasu. Dobra, spróbujemy z tym mieszkaniem. Trochę jest tańsze i zobaczymy. Wyzwanie upiorne, no trudno. Zobaczymy, eksmitujmy ich. Wyposażony, chcemy niewyposażony, chcemy sprzedać meble, no i lecimy. No zobaczymy, jak to będzie. Hello, hello, witamy w Studio Medina. Proszę pamiętać o płaceniu czynszu w terminie. Wow, mam aż 30 tysięcy. I to jest nasza chata. Spoko, mi się podoba. Chodźcie tutaj. Mi się podoba, mi się podoba. Tutaj będzie pokoik, tu będzie też fajny pokoik, mała kuchnia, łazieneczka, salonik, fajnie. Mi się akurat tu podoba. No i co? Oczywiście chciałam wam tutaj powiedzieć, że myślę o jakimś live'ie, na którym będziemy meblować tutaj ich domek. W sensie mieszkanko bardziej. Czy już ten live był? Nie wiem. Możliwe, że był, a możliwe, że nie. Na pewno zapis będzie. No więc będziemy meblować ich sobie domek, tylko na początku wiecie co, ja dam tutaj jakieś światła, żeby one cokolwiek widziały, że tak powiem. Bo przejdziemy się trochę po okolicy. Chociaż nie. Nic im nie daję. Albo nie, no dam im światło. Macie światło. Ej, tu dosłownie nic nie ma. Nawet łazienki. Ale okej. No dobra. Jesteśmy. Lato. Okej. Tak wygląda nasz dom. Gdzie mieszkanie. Dobra, chodźcie tutaj razem. Podejdź tutaj, podejdź tutaj. Tu oczywiście mamy tą galerię, na którą nie mogę kliknąć. Chodźcie, chodźcie. Ej, czemu ja naprawdę nie mogę kliknąć? What? Dobra, nie wiem. Dobra. I tak, tutaj oczywiście jesteśmy w tej dzielnicy sztuki. O, tutaj mają aż ten, wiecie, sztalugi. Tutaj oczywiście sobie można malować mural. Fajnie. Teraz mi przyszedł mi do głowy plan na pracę dla Stefanii, ale zobaczymy. No dobra. Aha. Aha, tutaj można kupić takie ten, owocki. Tutaj też jedzonko. No okej, o, rybki też można. Skąd tutaj są ryby? Szczerze to ja nie wiem.
Dziwne, ale fajnie. Tutaj dziewczyny, nie wiem czy dwie, czy tylko Stefani też sobie właśnie łowią rybki. No dobra, no to co teraz robimy? Może chodźmy sobie coś zjedzmy, bo w sumie podejdź tu, podejdź tu. Chodźcie, chodźcie. I może sobie zamówmy jedzonko. Tu mamy siopa, o. No dobra. To weź tą lumpię.
Yashona Warig.
A ty weź wieprzowinę adobo.
Oh,
Nie wiem, czy to jest pikantne. Zaraz się dowiemy. Ale czy możesz tu usiąść? Chodźcie tu. Siadać. Razem, razem, razem.
Bars a fish. Tibu Quoza.
Wieprzowina adobo to potrawa, której Stefani już wie wszystko. Odkryła 2 z 27 dostępnych w mieście przepisów. Okej. To ty sobie może... Czy ty możesz to wyrzucić? Możesz. Chodź sobie wyrzuć ten... <gasps> Możesz sprzedać? Ej, sprzedajemy. Jak to tak można? Sprzedać czyjś obraz. Ale dobra. O nie, komitet powitalny. No to sobie narysuj, w sensie namaluj. Nie możesz. Okej. Chodźmy na chwilę do domu. Okej. Chodźcie tutaj szybko, bo przyszedł ten komitet powitalny, to szybko ich powitamy. Weźmiemy od nich te ciasto, które nas pewnie zatruje. O nie, czemu oni są tak ubrani dziwnie?
Oh, Moni.
Nie podoba mi się to. Czy to jest... Dobra. Mechanik nasz? Czekaj. Sąsiadka. Okej. Witam, witam. O, tutaj... Jezu, czemu oni są tak dziwnie ubrani? Co to jest? O nie, bo to jest pewnie ich letni strój. O nie.
Kuya.
Chodźcie też sobie poznaj sąsiadów, no bo jak to? Tak w korytarzu, chodźcie sobie poznacie. Jeszcze w ogóle tutaj nie urządzone. Ale...
Bumkaro Musti.
Ibana wig up.
Czy on coś zostawił?
Batuni.
Tu w ogóle mamy Travisa Scotta. Witaj, Travis. No dobra, fajnie. Wreszcie wiecie, jakoś tam im się klimat zmieni. W następnym odcinku już mieszkanko będzie urządzone, które będziemy raczej, nie obiecuję, ale będzie urządzenie na live'ie.
Dens.
Więc w następnym odcinku już powinno tutaj wszystko być ładnie, wiecie, zrobione.
Chilbrazo. Papam.
Czemu fajnie już udało nam się pogadać. Też mi miło.
Oh, Moosh Pepso.
Miło, miło. O, może sobie też odwiedzimy nasze sąsiadki, nie sąsiadki, tylko
Veranoy. Hueva.
nasze przyjaciółki.
Boy. Boing.
Pogadajmy tutaj Trawisik. Trawisik.
Nukum Kalank. Yum.
Czemu ja z nimi w ogóle nie mogę gadać? Dobra, to co? Myślę, że powoli będziemy kończyć ten odcinek. Jeżeli Wam się ta przeprowadzka podobała, no bo wiecie, wreszcie tutaj jakaś zmiana taka większa. Plany na tą serię też są, więc oczekujcie na kolejne odcinki, bo wiecie, chciałabym, żeby ta seria, wiecie, skończyła się w pewnym momencie. Co to ja już mam rachunki?
Pomeranguas.
What? Nie. Nie mam, okej. Spoko.
Lork Bashoshi.
Zapoznaj się z najnowszymi historiami sąsiedzkimi. Nic ciekawego nie wydarzyło się w ostatnim czasie. Sprawdź ponownie jutro, okej. Czytaj notatkę. O co chodzi? Jaka notatka? No i co? Nic, okej. Aha. Dasz radę, odzyskaj kontrolę nad swoim życiem. No właśnie próbujemy to zrobić. No dobra, to ja Wam bardzo dziękuję za odcinek. Widzimy się oczywiście w kolejnych. Jeżeli macie jakieś propozycje na odcinki z oczywiście Simsów, to dajcie mi znać w komentarzach, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, jeżeli jesteście nowi na kanale i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia i ktoś dzwoni, odbierzmy. Hej Stefani, Salim Benali sprawia wrażenie całkiem uroczego. Czy uważasz, że randka to dobry pomysł? Musisz samodzielnie podjąć. Tak. Ja wolę, żeby oni sami podejmowali decyzję, bo we wcześniejszych odcinkach było, że tak powiem, bardzo moje jakby sugestie tutaj, wiecie, wyboru bardzo wpływały na tych simów, więc niech oni sami podejmują te decyzje, a tu jest właśnie Salim Benali, a tu jest Francesca, więc no, do następnych odcinków i pa pa!